Witam w kolejnym odcinku na kanale. E, zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że e, ten odcinek, ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym, niczym w tym stylu. E, po prostu to są moje prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny.
Mecenasi kanału: Motorniczy Hulk, M W cztery N X, Gwiazda M siedem W, Dark P, Kokko Marokko, Jack Strong. Dziękuję również wszystkim już dwudziestu wspierającym, a także wszystkim subskrybentom, których liczba przekroczyła ostatnio Mielno, czyli czterdzieste szóste miasto w województwie zachodniopomorskim pod względem populacji. Pomóżcie temu kanałowi dalej rosnąć. No siemanko, witam serdecznie, z tej strony Jakub Inwestor. Witam w kolejnym odcinku na kanale. W odcinku o tytule Top pięć sektorów z G P W na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Chociaż w zasadzie będzie tutaj te moim zdaniem pięć najlepszych sektorów na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, plus jeden jeszcze sektor taki bonusowy, można powiedzieć, sektor czarny koń, <laughs> tak go nazwałem, czyli tak naprawdę będzie sześć sektorów. Em, y, odcinek tutaj powstaje niejako jako nagroda za to, że udało się osiągnąć liczbę trzech tysięcy subskrybentów na moim tutaj kanale właśnie Jakub Inwestor. No i tak jak napisałem tam w, w, w informacji właśnie na kanale, że jeśli się uda wbić te trzy tysiące subskrypcji, no to taki odcinek dla Was zrobię. No i to jest właśnie rezultat. E, stałych widzów zachęcam tutaj do łapki w górę, e, w celu poprawienia algorytma, do komentarza dla zasięgu składającego się z minimum siedmiu słów. Podobno tyle musi zawierać komentarz słów, żeby on był uznawany za komentarz napisany przez człowieka. No dobra, no i co? I startujemy. E, ja jeszcze może zaznaczę na sam początek, zanim zacznę wymieniać te sektory, że wszystkie te sektory, które wymienię, e, te pięć, e, uważam, że one będą się zachowywały lepiej niż rynek, czyli lepiej niż nasza giełda po prostu, tak? Że mają do tego predyspozycję. A więc tak, sektor numer jeden, e, to jest moim zdaniem branża zbrojeniowa, tak zwana zbrojeniówka. No i napisałem tutaj, z czego to będzie wynikało moim zdaniem, czyli sytuacja geopolityczna, no tutaj case jest dos-, dość oczywisty, czyli wojna gdzieś tam na Ukrainie, wydatki żo-, rządowe na zbrojenia, które są oczywiście bardzo wysokie i te wydatki mają się utrzymywać przez najbliższe lata na bardzo wysokim poziomie, no co naturalnie powinno się przekładać na to, że spółki działające właśnie w branży zbrojeniowej mogą mieć większe zamówienia, większe kontrakty i tak dalej, i tak dalej.
Tak samo wydatki w całej Unii Europejskiej generalnie na te zbrojenia rosną, no i też polskie, powiedzmy, firmy zbrojeniowe gdzieś tam notowane na G P W mogą pewnie, y, takie kontrakty gdzieś tam zdobywać. Myślę, że tutaj też dodatkowym bonusem dla tego sektora, e, byłoby to, jeśli faktycznie ten sektor by pokazał, bo na razie ten sektor już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w zasadzie od kilku lat on już się dobrze zachowuje ze względu na oczekiwania, można tak powiedzieć, mm, względem właśnie, e, wzrostu tych przychodów i zysków. Natomiast dobrze by było, jakby też jedna czy dwie spółki no, pokazało taki naprawdę mocny faktycznie wzrost, e, przychodów czy zysków, żeby było widać, że tam idzie ta kasa naprawdę i, i, i że jest takie realne, mocne przełożenie na wyniki. Moim zdaniem to by jeszcze temu sektorowi gdzieś tutaj pomogło i go mocniej pociągnęło do góry. No ale generalnie zważając na te czynniki właśnie geopolityczne, te wydatki rządowe i w całej w ogóle Unii Europejskiej, no moim zdaniem to jest sektor, który jak najbardziej ma szansę tutaj zachowywać się, e, powyżej rynku. Jedynym takim zagrożeniem, jakie widzę, no to jest jakieś ryzyko nagłej deeskalacji na świecie, sytuacji geopolitycznej, że nagle wszyscy ze wszystkimi się pogodzą i będzie totalna deeskalacja, no to oczywiście było negatywne dla tego sektora. Natomiast <clears throat> w obecnej sytuacji wydaje mi się to skrajnie, e, nieprawdopodobne, także moim zdaniem ten sektor gdzieś tutaj, e, powinien być grany, tak to widzę. E, Sektor numer dwa, który moim zdaniem powinien się dobrze zachowywać w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to jest sektor kosmiczny, z którego mamy tak naprawdę dwóch reprezentantów na naszej giełdzie. I, i tak naprawdę no tutaj te czynniki są podobne, no bo tutaj sytuacja geopolityczna, czyli ta wojna właśnie i też działania gdzieś tam Chin, no sprawiają, że wiele państw chce mieć nagle zdolności kosmiczne. No i to sprawia, że popyt na satelity rośnie. Też wydatki rządowe naszego państwa są tutaj wysokie i rosnące. Plus no podobnie też w Unii Europejskiej w zasadzie jest, a w zasadzie to i na całym świecie. <laughs> Tutaj jest sytuacja taka, że tak naprawdę cała masa państw chce mieć zdolności kosmiczne, chce mieć jakieś satelity. No i to wzmaga gdzieś tam popyt i stawia te spółki z branży kosmicznej w dobrej sytuacji, tak można powiedzieć. Tutaj też mamy do czynienia ze wzrostem polskiej składki do E S A, która niedawno tam nastąpił właśnie wzrost tej składki, czyli do Europejskiej Agencji Kosmicznej, a ten wzrost składki do E S A sprawia, sprawia to, że znowu E S A częściej jakby daje kontrakty właśnie polskim firmom, bo to tak trochę działa w tej Europejskiej Agencji Kosmicznej, że im wyższa jest składka, tym więcej E S A da projektów właśnie polskim firmom do realizacji.
Także to jest oczywiście gdzieś sytuacja też tutaj generująca popyt, ten wzrost składki. No i generalnie trend, ten trend na New Space, tak, jest moda obecnie na to, są faktycznie plany, to jest sektor, który ma się bardzo dynamicznie rozwijać, właśnie ten sektor kosmiczny, no i bo tutaj docelowo no, są te plany gdzieś tam eksploatacji też zasobów z przestrzeni kosmicznej, czyli to jest coś, co tutaj napędza generalnie tą branżę, plus właśnie też ta chęć posiadania zdolności kosmicznych pod kątem takim obronnym, właśnie budowa tych satelit i tak dalej. Także no myślę, że tutaj sektor też powinien się zachować dobrze w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Na razie mamy tylko dwie spółki. Pytanie, czy nie będzie więcej, bo tak naprawdę patrząc po tym, jaka była pompa na tych spółkach <laughs> kosmicznych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bo te spółki zostały dość mocno gdzieś tam wypompowane. Szczerze powiedziawszy, ja się gdzieś tam tego spodziewałem, mówiłem Wam o tym na początku tego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, chociaż ja się nawet spodziewałem większych wzrostów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Natomiast patrząc e, na to, jak te spółki właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym piątym już wzrosły, te spółki kosmiczne, no nie wiem, czy nie będzie tutaj jakiejś korekty na tych spółkach e, przejściowej i, i, i potem ewentualnie dalsze wzrosty, bo, bo, no bo dość dużo po prostu te spółki porosły. Te dwie, które mamy na naszej giełdzie. Pytanie też, czy nie będzie więcej spółek. Tak jak mówię, no bo mogło być coś podobnego wtedy, jak mieliśmy swego czasu na gamingu, czyli jakby dochodziły kolejne spółki, czyli tam trzecia, czwarta, piąta powiedzmy spółka kosmiczna na G P W, no to ten kapitał wtedy się będzie dzielił i to też nie będzie tak e, łatwo jak obecnie, że są dwie spółki i są pompowane, tak? No bo jak będzie powiedzmy tych spółek kosmicznych na G P W pięć, no to ten, tak mówię, ten kapitał będzie się dzielił i, i nie będzie tak łatwo wypompować tych spółek, ale generalnie myślę, że ta branża kosmiczna jak najbardziej tutaj powinna się też e, dobrze zachowywać, no bo to jest połączenie w zasadzie obronności e, z tym, z tym New Space'em, czyli to są te dwa jakby mm, te dwa czynniki popytowe tak naprawdę, czyli właśnie z jednej strony ten cały New Space e, i plany eksploatacji też właśnie tej przestrzeni kosmicznej, a z drugiej strony obronność. No i to powinno cały czas wspierać w mojej ocenie te spółki kosmiczne. Sektor numer trzy, który w mojej ocenie powinien się zachować powyżej rynku w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to jest sektor gamingowy. I tutaj moim zdaniem tym głównym jakby czynnikiem, który, który będzie ciągnął ten sektor, będzie szum związany ze zbliżającą się premierą Wiedźmina cztery. Tak jak tutaj napisałem, pierwszy plus. No bo jednak C D Projekt jest liderem tej branży gamingowej.
Jest największą spółką z tej branży i w ogóle jedną z największych spółek na G P W. No i jednak przypuszczam, że wokół premiery Wiedźmina cztery będzie duży szum. Ja się spodziewam, że ta premiera będzie w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, więc rok ten dwa tysiące dwudziesty szósty w mojej ocenie to już będzie rok takich bardzo mocnych bitów marketingowych, tak to nazwijmy, czyli już oni tutaj będą mm, ten marketing w mojej ocenie mocniej rozkręcać. I to powinno się przekładać też na inne spółki z sektora, no bo, no bo to będzie takie naturalne gdzieś tam poszukiwanie, prawda, no dobra, tutaj mamy ten C D Projekt, poszukiwanie gdzieś tam innych, innych podmiotów ewentualnie, tak? Także myślę, że ten gaming cały powinien się zachować dobrze, ciągnięty przez ten C D Projekt. No i dalej, sektor w mojej opinii stosunkowo tanio wyceniony, był na dnie w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, no i póki co zwolna odbija. No i to jest moim zdaniem też plus właśnie dla tego gamingu, że no nie można o tym sektorze w tym momencie powiedzieć, że on jest drogi, tak? Tak jak wiele sektorów powiedzmy na G P W obecnie jest no wycenionych, powiedzmy to już trochę przesadnie, ja bym tak to nazwał, nie że drogo, ale są tak powiedziałbym przesadnie wycenione, no to moim zdaniem o gamingu tego absolutnie nie można powiedzieć jeszcze. E, także tu widzę też taką szansę właśnie tej branży, że oni jednak są wycenioni stosunkowo, nazwałbym to tak średnio tanio. Śred-, <laughs> to jest tak średnio tanio wyceniony sektor w tym momencie i to w związku z tym, jeśli też spodziewamy się, a ja powiem szczerze, że się spodziewam wzrostów całego naszego rynku w kolejnym roku, tym dwa tysiące dwudziestym szóstym, no to moim zdaniem ten gaming jednak powinien dobijać, czyli on tam powinien dociągać jednak tymi wycenami też do góry. No i trzeci plus tutaj moim zdaniem to jest wielu sceptyków wobec branży, co patrząc po kontrariańsku jest byczym sygnałem, no bo jeśli, a ja bardzo często widzę, też obserwuję inne kanały, mało kto tak naprawdę mówi o tym gamingu i inwestuje w spółki z tej branży, no to jeśli mamy tylu sceptyków, no to znaczy, że oni nie są raczej e, załadowani w tym momencie w spółki z tej branży, co też w przypadku jakby ruchu w kierunku północnym, czyli ruchu wzrostowym, no może sprawiać, że jednak ci ludzie gdzieś tam będą się łamać i będą wchodzili w te spółki, no i będą stanowili, można powiedzieć, paliwo do wzrostu. Więc tutaj moim zdaniem to, że jest wielu sceptyków wobec tego gamingu, jest właśnie, patrząc po kontrariańsku, takim byczym sygnałem popytowym dla tego sektora.
E, to, że daję ten sektor tutaj też jako, jako właśnie, e, ten jeden z tych top pięciu sektorów na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, komuś się może to wydawać kontrintuicyjne, ponieważ dolar jest tani. E, natomiast no, moim zdaniem jednak tym głównym czynnikiem właśnie będzie, e, zbliżająca się premiera tego Wiedźmina cztery i szum z tym związany. A także moim zdaniem no, zobaczymy, czy, czy nie będzie jeszcze jakiegoś takiego mm, ukrytego sukcesu, e, którego się nikt nie spodziewa, bo raz na jakiś czas, powiedzmy, ta branża gamingowa no, ma jednak takie, takie strzały, że, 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 że prawda, to ciągnie cały rynek. Ja e, pamiętam chociażby premierę bardzo udaną This War of Mine od Eleven Bit Studios, kiedy tam kurs w zasadzie eksplodował, z siedmiu złotych poszedł na e, ponad siedemdziesiąt w bardzo krótkim okresie czasu, a potem na sto pięćdziesiąt złotych. I wtedy jakby ta spółka pociągnęła cały sektor w zasadzie do góry, e, to Eleven Bit Studios. Też sobie przypominam taki moment, jaki był przy premierze koopa do Green Hella, kiedy znowu wtedy Green Hell od Creepy Jar, w zasadzie co-op, wersja kooperacyjna, bardzo zaskoczyła, bardzo dobrze gra stała, pamiętam, bardzo długo była gdzieś tam w czołówce globalnych bestsellerów Steama, długo była na drugim miejscu, pik ponad dwadzieścia tysięcy, w zasadzie nikt się tego nie spodziewał wtedy i, i wycena gdzieś tam poszła do góry w krótkim okresie czasu razy trzy w zasadzie, czy tam nawet razy cztery do piku ceny i też wtedy ten sukces koopa Green Hella pociągnął cały rynek, całą branżę gamingową. No i ja tutaj y, też, y, tu może być też taka sytuacja, że jakaś gra pociągnie sektor. Ja trochę takiego czarnego konia, jak ktoś dłużej obserwuje mój kanał, to wie, że ja tak po cichu liczę, że może czymś takim będzie Star Rapture od Creepy Jar, która ma mieć premierę szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I jeśli faktycznie ta gra by się udała dużo lepiej niż analitycy prognozują, a moim zdaniem akurat ta gra ma na to papiery, tak jak na przykład The Alters moim zdaniem kompletnie nie miało papierów od Eleven Bit Studios i to wynika z kilku tam, no ja już tutaj nie będę zdradzał mojego warsztatu, ale to wynika na przykład z takich czynników jak zaangażowanie e, graczy, ale, ale różne inne. W każdym bądź razie moim zdaniem Star Rapture wygląda lepiej niż The Alters przed premierą. I tak jak mówię, widać większe zaangażowanie tam. Widać moim zdaniem, że ta społeczność jest lepiej zbudowana wokół tej gry Star Rapture i moim zdaniem to się może przełożyć na mm, dużo lepszy wynik niż się spodziewają analitycy.
Przy czym to też nie jest tak, że ja tutaj widzę, że, że powiedzmy szanse na to są, nie wiem, tam siedemdziesięcio czy osiemdziesięcioprocentowe, czy tam pięćdziesięcioprocentowe, ale uważam, że akurat ta gra Star Rapture ma takie powiedzmy, no nie wiem, piętnaście do dwudziestu procent szans na to, że będzie powiedzmy dużym sukcesem takim, yy, którego analitycy się nie spodziewają, że powiedzmy te oczekiwania analityków zostaną tam przebite dwu czy trzykrotnie. Mhm. Na takiej zasadzie, nie? I to wtedy by mogło pociągnąć całą branżę. No i zobaczymy po prostu, czy tak będzie. Ale generalnie nawet jeśli ta gra Star Rapture by się nie udała, która ma mieć tą premierę na początku stycznia od Creepy Jar, no to uważam, że nawet jeśli, jeśli tam nie byłoby sukcesu, to uważam, że i tak gaming się będzie dobrze zachowywał ze względu na zbliżającą się premierę Wiedźmina cztery, a ewentualny sukces Star Rapture byłby tylko dopałką dla tego sektora, tak ja na to patrzę. No i jeśli chodzi o ten sektor numer cztery, to tutaj w zasadzie nie będzie sensu stricte jeden sektor, tylko bardziej mi chodzi po prostu o taki case tutaj, no ale umieszczę to jako niby sektor czwarty. Po prostu chodzi mi tutaj o spółki, które będą realizowały kontrakty z K P O na zasadzie inwestycji infrastrukturalnych, tak? Czyli tutaj mam na myśli w zasadzie, bo to, bo tutaj jak mówię, to nie jest sensu stricte jeden sektor, bo tutaj będą zarówno spółki gdzieś tam związane z budowlanką, tak? Realizujące właśnie te różnego rodzaju inwestycje infrastrukturalne w naszym kraju, czyli poprzez drogi, myślę tutaj poprzez linie kolejowe i tak dalej, i tak dalej. I różne inne też e, inwestycje, bo to nie tylko chodzi o same gdzieś tam drogi i te linie kolejowe, ale też różne, wiecie, wiadukty, mosty, obwodnice e, i, i, i też dworce jakieś kolejowe i tak dalej, i tak dalej. Po prostu chodzi mi tutaj o wszystkie, ale też również przesyłowe związane z gazem, e, jakieś właśnie terminale i tak dalej, i tak dalej. Także chodzi mi tutaj o te wszystkie spółki, które będą jakby realizowały te właśnie inwestycje infrastrukturalne e, w naszą infrastrukturę tutaj polską, ze względu na czy to plany rządowe, czy właśnie na realizację kontraktów związanych z K P O. No tutaj też będą spółki, które nie tylko są właśnie spółkami typu budowlanymi, ale na przykład będzie taki Newag, który po prostu w związku z K P O ma bardzo dużo zamówienie tam na, na ten tabor kolejowy, tak? I generalnie no tutaj jako ten sektor czwarty, no to bym umieścił właśnie wszystkie takie spółki związane generalnie z rozwojem infrastruktury w naszym państwie i pchanymi w ten segment, powiedzmy, pieniędzmi z K P O, tak? Czyli, czyli to będą te spółki kolejowe też, te spółki właśnie budowlane. E, także tak to bym widział, jeśli chodzi o ten sektor numer cztery. E, no bo tutaj cały czas mamy materializację, te kontrakty z K P O się materializują, tak? One jeszcze będą się dalej materializować, one się będą materializować właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, także to będzie wtedy się uwidaczniało w tych wynikach, także myślę, że jak najbardziej te spółki, które no, mają właśnie, wygrywają te kontrakty z K P O, będą się zachowywały dobrze. No i sektor numer pięć, który widzę tutaj jako, jako ten topowy sektor na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Od razu mówię, że kolejność też, zapomniałem na początku filmu powiedzieć, kolejność jest przypadkowa, czyli to nie jest tak, że ja tutaj od pierwszego do, do piątego e, najgorszego sektora e, to pozycjonuję, tylko generalnie po prostu kolejność jest przypadkowa, także po prostu podaję pięć sektorów, które uważam, że się będą mocno zachować w tym kolejnym roku. I ten sektor numer pięć to jest handel, czyli spółki z branży tej handlowej. I dlaczego? Ponieważ obniżki stóp procentowych plus stosunkowo niska inflacja, jaka ma być w przyszłym roku, to uważam, że będzie oznaczało mocnego konsumenta. Czyli po prostu Polacy będą mieli dużo kasy, tak? W skrócie, bo zostanie uwolniona ta ich moc ze względu na to, że mniej będą płacić na kredyty, a też niska będzie inflacja, wynagrodzenia rosną, więc będą mieć więcej kasy Polacy. I w związku z tym, że uważam, że będą to wydawać, yy, czyli handel, sektor handlowy powinien się zachować w mojej ocenie dobrze. No plus zadłużone spółki z tego sektora będą miały niższe koszty obsługi długu, no bo jeśli stopy procentowe spadają, no to siłą rzeczy też koszty obsługi długu zadłużonych gdzieś tam podmiotów też spadają, więc pojawia się więcej kasy. Czyli to takie powinno być win-win właśnie dla tych spółek z branży handlowej. I myślę, że to zdecydowanie dużo osób się spodziewało, że ten sektor właśnie handlowy już będzie się zachował bardzo dobrze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i moim zdaniem oni trochę przestrzelili, a konkretnie o rok. Moim zdaniem właśnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym to będzie ten, ten rok, kiedy sektor handlowy będzie w piku formy. Tak mi się wydaje, przynajmniej tak czuję. No bo tutaj akurat wjadą faktycznie już, już ta moc tych obniżek stóp procentowych wiedzie i, i powinien być moim zdaniem naprawdę silny konsument w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, także Te, te spółki handlowe myślę, że powinny się zachować w przyszłym roku bardzo dobrze, tym bardziej, że mamy też yy, mocną złotówkę, a część spółek jednak ściąga. Ja się spodziewam, że ta mocna złotówka nadal będzie, bo to też jest ważne, a jednak część tych spółek właśnie handlowych ściąga gdzieś tam towar z Chin i tak dalej, i tak dalej i handluje sobie tym tutaj w Europie, także myślę, że to powinno tutaj po prostu, to powinien być dobry rok dla tych spółek z sektora handlowego. No i sektor, jak to nazwałem, czarny koń. Sektor, którego ja osobiście nie lubię i ja raczej nie będę grał spółek z tego sektora, ponieważ spółki z tego sektora są dość, wymagają dużej ilości pracy, tak? Czyli tam trzeba naprawdę się um, zagłębić w te biznesy um, tych firm, um, a moim zdaniem znowu one też nie są aż tak na przykład eksplozywne pod kątem wzrostów jak spółki z sektora gamingowego, także ja na przykład swój czas wolę poświęcać na analizy, taki większy czas po, wolę poświęcać na analizy spółek z sektora gamingowego niż z tego sektora, bo uważam, że tutaj gdzieś to pole do wzrostów jest mniejsze. Natomiast to jest też czarny koń, to jest sektor deweloperski, czyli spółki właśnie z branży deweloperskiej, deweloperzy. No, ponieważ tutaj mamy dość też prosty temat, obniżki no stóp procentowych zwiększają zdolność kredytową, tak, co może przełożyć się na wzrosty sprzedaży mieszkań, no bo zostanie uwolniona jakaś tam zdolność kredytowa e, ludzi w naszym kraju. No i znając Polaków, no też tutaj może to dość szybko zostać, zostać po prostu wykorzystane na jakieś zakupy właśnie nawet inwestycyjnie nieruchomości, e, czy też po prostu ludzie uzyskają zdolność do tego, żeby jakieś tam mieszkanie zakupić, bo być może na chwilę obecną nie mają zdolności, ale w związku z tym, że, ta, że te obniżki stóp procentowych są, to być może ta zdolność się pojawi, oni będą mogli dokonać jakichś transakcji. Zresztą Polska jest takim specyficznym krajem, ja się dziwię temu cały czas, ale tak jest, że u nas te ceny mieszkań są bardzo skorelowane w ogóle z taką maksymalną możliwością kredytową, powiedzmy, przeciętnego Polaka. To jest bardzo, bardzo duża jest korelacja, <laughs> powiem wam szczerze. Także no tutaj w związku z tymi, ja się spodziewam też, powiem szczerze, zwyżek cen nieruchomości w Polsce, ponieważ no jednak no właśnie będzie większa, wynikająca z tych obniżek stóp procentowych będzie większa ta moc kredytowa, tak? No i to jednak może skutkować wzrostami cen nieruchomości też, tak? No i to może znowu ta branża może trochę odżyć, tym bardziej, że Polacy jednak to są zakochani w tych nieruchomościach.
Ja tego do końca nie rozumiem, natomiast tak jest i nie ma co z tym dyskutować. No plus też zadłużone spółki z tego sektora będą miały niższe koszty obsługi długu, tak? Czyli, czyli też jak są jacyś tam zadłużeni deweloperzy, no to też te obniżki stóp, obniżki stóp procentowych też im pomogą. Tylko że tutaj jest przy tym czarnym koniu, dlatego, bo ja tutaj akurat jeśli chodzi o deweloperów, to ja można powiedzieć taki, dałem ten sektor jako czarny koń, bo wydaje mi się, że on faktycznie będzie się dobrze zachowywał ze względu na te obniżki stóp procentowych, ale nie jestem taki do końca tego też pewien, ponieważ wydaje mi się, że w ostatnich gdzieś tam dwóch latach jednak część tego takiego, bym powiedział, kapitału gorącego, inwestycyjnego zeszła z tego rynku nieruchomości i oni gdzieś poszli na giełdę, czy to polską, czy amerykańską i, i wydaje mi się, że część tego kapitału jest inwestowana już w inny sposób. No i pytanie jest, czy ten kapitał będzie miał ochotę wrócić na ten rynek nieruchomości, gdzie wydaje mi się, że to jest trochę końcówka już tego rynku, w sensie on jeszcze moim zdaniem ma szansę się dobrze zachować gdzieś do dwa tysiące trzydziestego, maksymalnie do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. No i jeśli ktoś tak na poważnie analizuje ten rynek, no to on też dojdzie do takich wniosków, nie? No bo tam dalej już są zgony baby boomersów i bardzo duża podaż nieruchomości z rynku wtórnego, więc w zasadzie po co w ten rynek inwestować, nie? No i pytanie jest, ilu będzie ludzi, tych deweloperów, czy tych przyszłych inwestorów w rynek nieruchomości, którzy będą myśleli w ten sam sposób co ja, nie? Czyli będą mieli taką samą rozkminę, że to już jest trochę za późno, żeby się pchać na ten rynek, nie? Dlatego dałem właśnie czarny koń, no bo z jednej strony powi- powinien ten sektor odżyć ze względu na te obniżki stóp procentowych, natomiast z drugiej strony, no nie wiem, na ile już jakby mm, tam jest zniechęcenie do tego sektora, tak? Yy, też chciałbym zauważyć, że jednak obecna partia rządząca e, to, to nie jest aż tak sprzyjająca partia rządząca dla rynku nieruchomości, jak ta poprzednia, która rządziła, tak? Czyli jednak zarządów poprzedniej partii rządzącej nieruchomości, jak sobie popatrzycie nawet w latach, kiedy tamta partia rządziła, zachowywały się bardzo dobrze, a za tej obecnej to już tak niekoniecznie. Mm, także o ile tamta partia wyraźnie stawiała na, moim zdaniem, na rynek nieruchomości, żeby gdzieś tam go pompować, no to, no to tutaj obecna partia rządząca myślę, że bardziej ma to, mówiąc w skrócie, bardziej jej to gdzieś tam lata, jak ten rynek nieruchomości będzie się zachowywał. Czyli myślę, że tu jest większa taka obojętność wobec tego rynku, co też może mieć właśnie przełożenie, że wcale aż tak dobrze ten rynek nieruchomości nie będzie performował, chociaż patrząc, tak jak mówię, no tak na logikę, no to powinni się dobrze zachować ci deweloperzy, no bo, no bo obniżki stóp procentowych zwiększą tą zdolność kredytową, na pewno jakiś większy popyt się pojawi. A, także, tak jak mówię, to taki czarny koń, i zobaczymy, jak to, jak to będzie. Ja osobiście tego sektora raczej grał nie będę, bo tutaj za długo też zajmuje analiza tych spółek, ponieważ trzeba naprawdę tam się mocno wczytywać w raporty, żeby zobaczyć, kiedy oni na przykład dane mieszkania będą oddawać już do użytkowania i tak dalej, i tak dalej. Także ja nie lubię, powiem szczerze, inwestować w spółki deweloperskie. No dobra, dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku. No i cóż, trzymajcie się, do następnego, no i cześć.